Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Marta Śluborska, jestem HR Managerem w firmie Ferrosan Medical Devices. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć troszeczkę o naszej firmie, która mieści się w Szczecinie na Pomorzanach. Mam nadzieję, że widoczna jest prezentacja, także zacznę, może troszeczkę opowiem o tym, czym się zajmujemy, kto u nas pracuje, kogo szukamy. Dobrze, zaczynając, Ferrosan Medical Devices jest firmą produkcyjną działającą w branży medycznej. Jesteśmy firmą duńską, która produkuje urządzenia elektromechaniczne, urządzenia medyczne oraz biomateriały. I właściwie tutaj na tej prezentacji widzimy, że dzielimy się na dwie części. Nie są to dwie części firmy, jesteśmy jedną firmą, ale jakby dwie produkcje. Biomaterials mieści się tylko w Danii. Jest to firma, właśnie część firmy, która produkuje hemostatyki do tamowania krwawień podczas operacji. Są to takie pasty miękkie, które podczas operacji, gdy jakiś organ krwawi, to możemy zatamować to krwawienie. Nasza część Electromechanics jest podzielona między Szczecinem a Danią i my zajmujemy się produkcją urządzeń tych medycznych, elektromechanicznych, o których później troszeczkę więcej opowiem. Są to urządzenia do biopsji piersi. Oj, przepraszam, muszę tutaj o tak. I teraz tak, jeśli chodzi o naszą tą część Electromechanics, to dzielimy się na dwie lokalizacje, na Danię i Polskę. Jednak no, trzeba powiedzieć, że nasze serce bije tutaj w Szczecinie i tutaj mamy większą część tej naszej działalności. To są działy, które funkcjonują tutaj w naszej firmie w Szczecinie, a w Danii z tej części Electromechanics mamy tylko dział R&D i tam pracuje około 5 osób, także jak Państwo widzicie, tutaj jest ta większa część, tutaj właśnie odbywa się cała produkcja i również wszystkie procesy okołoprodukcyjne oraz projektowe, ponieważ nie jesteśmy firmą wyłącznie produkcyjną, ale również projektową. Co to oznacza? To oznacza, że my urządzenia, które produkujemy, najpierw projektujemy, wytwarzamy prototypy, testujemy i dopiero jak one są dopuszczone do produkcji, co zajmuje kilka dobrych lat, jeżeli chodzi o urządzenia medyczne, wtedy dopiero rozpoczyna się proces produkcyjny.
Tutaj pokazałam, ilu mamy pracowników na dzień dzisiejszy, około 130 pracowników i to jest ten podział, tak właściwie to jest podział pół na pół dzisiaj, jeżeli chodzi o pracowników administracyjnych i inżynierów, a pracowników produkcji. I tutaj też pokazuję taki podział wykształcenia, tak? To też tu pokazuje, że my szukamy, że mamy pracowników produkcyjnych, ale również szukamy pracowników z wykształceniem, inżynierów, pracowników administracji i jest, mówię, tutaj sporo takich osób. Tutaj pokazałam tylko budynki, w których pracujemy. One tak wyglądają. Mieścimy się na Pomorzanach, więc jest to troszeczkę z boku miasta, nie w samym centrum. To jest cały nasz teren. Mamy takie dwa budynki. To są budynki, które pełnią funkcję produkcyjno-biurowych i magazynowych. Tak? Także w każdym budynku jest pomieszane produkcja z pomieszczeniami biurowymi oraz magazynami. W tym budynku tutaj produkujemy urządzenia do biopsji, ale mamy też taką drugą działalność naszej firmy, którą jest linia pakowania. To nie do końca jest produkcja urządzeń medycznych, elektromechanicznych, ale jest to jakby dodatkowa nasza działalność i my pakujemy tutaj urządzenia, no właściwie te pasty, o których mówiłam wcześniej, dla naszej tej drugiej działalności z Danii. Tutaj pokazałam, jak wyglądają nasze linie produkcyjne. Z racji tego, że jesteśmy firmą, która produkuje urządzenia medyczne, muszą one odbywać się w pomieszczeniach o bardzo restrykcyjnych tutaj wymaganiach sanitarnych. Mamy tutaj white room, to się tak nazywa oficjalnie, i clean room. White room to jest pomieszczenie, które jest mniej restrykcyjne. Jak widać tutaj tylko jest fartuch, czepek, ochrona na buty. A clean room to jest naprawdę bardzo, bardzo restrykcyjne. Tu musimy zakładać kombinezony, specjalne obuwie, czepki, maski, rękawiczki, także maski to żadna nowość dla naszych operatorów, którzy w maskach pracują od lat. Te pomieszczenia muszą być tak restrykcyjne, ponieważ urządzenie, które produkujemy, to jest urządzenie, które jest wprowadzane w ciało człowieka, więc nie może tam być brudu, nie może tam nic się znaleźć, tak? Nawet mały włosek, dlatego też tak wyglądają te nasze linie produkcyjne. To jest ta linia White Room, to jest ta linia pakowania, o której wcześniej wspominałam. Także to jest po prostu taśma, pudełeczka, do których pakujemy nasz produkt tej naszej firmy siostry, można powiedzieć. A Clean Room to jest już produkcja tego urządzenia do biopsji piersi. I tam składamy małe elementy do tego urządzenia, które jest elektromechaniczne, także kleimy, lutujemy, czyścimy, ostrzymy igły. Jest to już bardziej troszeczkę skomplikowana produkcja.
Tutaj troszeczkę o tym urządzeniu. Wygląda ono w ten sposób. Jest to urządzenie, które trzyma się w ręku, nie ma ono za sobą żadnych kabli ani innych urządzeń wspierających. Jak ono działa? Oczywiście, jeżeli jest znalezione u kobiety w piersi jakaś zmiana, pobiera ono próbkę, czyli tą igłą wkłuwamy się w pierś kobiety i pod USG celujemy właśnie w zmianę i z tej igły wychodzi, jest taka jakby druga igła w środku, jest strzał taki, pobieramy wtedy tkankę, ona jest transferowana tutaj do tego pojemniczka, gdzie lekarz może sobie zobaczyć, czy ta próbka pobrana jest właściwa i jeżeli nie jest właściwa, może wykonać jeszcze jeden strzał bez, że tak powiem, usuwania tego urządzenia. Stąd też jest ono bardzo innowacyjne, bo dużo urządzeń jest takich, które na rynku, które niestety trzeba to wkłucie, trzeba wyprowadzić urządzenie i ponownie się wkłuć, a tu jest tak zwany single insert multiple use, czyli wiele wkłuć za jednym po prostu, wiele próbek za jednym wkłuciem. Nasze urządzenia nie są naszą własnością, my jesteśmy firmą, która produkuje dla klienta, dlatego wszystkie te urządzenia są pod marką naszego klienta, wysyłane do Stanów Zjednoczonych i tam jest już następuje ich dystrybucja i sprzedaż. Dlatego my jako producent jesteśmy po prostu, nie możemy tutaj pokazywać logo, ale no, muszę przyznać, że jest to bardzo innowacyjne, nie wiem, czy jedno z najlepszych urządzeń na świecie, jeżeli chodzi o ten typ urządzenia do biopsji. Tutaj jest opisany króciutko nasz ten proces pakowania, także te pasty do tamowania krwi podczas operacji chirurgicznych. Co my robimy? My po sterylizacji otrzymujemy takie urządzenie, pakujemy do pudełka z instrukcją i potem wysyłamy już dalej do dystrybutora. Klimat pracy, międzynarodowe, innowacyjne środowisko pracy to jest, że tak powiem, jasne. Jesteśmy firmą międzynarodową, działamy globalnie i chcemy się rozwijać, chcemy być innowacyjni w tych właśnie w produkcji tych urządzeń. Także cały czas stawiamy też na ten rozwój, rozwój firmy, jak nie tylko pracowników. Przyjazna atmosfera, jesteśmy no, niedużą firmą, tak? Ponad 130 osób to nie jest taka wielka korporacja, dlatego jeszcze wszyscy się znamy na tym etapie i mamy takie dobre relacje, bardzo pomocne.
Uważam, że no mamy, to potwierdza to, że mamy tu pracowników, którzy latami z nami są, pracują już, ostatnio mieliśmy wiele jubileuszów 20-letnich, także to tylko właśnie potwierdza, że jednak osoby pracujące tutaj po prostu bardzo, bardzo lubią tą pracę, też ze względu na tą przyjazną atmosferę. Otwarta komunikacja, postrzeganie firmy przez pryzmat ludzi, możliwości rozwoju i szkolenia. My też właśnie stawiamy na rozwój, stawiamy na to, żeby nasi pracownicy zawsze mieli kompetencje, które potrzebują do wykonywania swojej pracy, stąd też my mamy, że tak powiem, nie oszczędzamy na szkoleniach i na rozwoju i też jeżeli w firmie pojawiają się sytuacje, że nie wiem, jest jakieś stanowisko, które chcemy wypełnić, też szukamy pierw wewnątrz firmy, czy osoba, czy może nie mamy pracownika, który ma podobne kompetencje i mógłby właśnie awansować wewnątrz, potem dopiero szukamy na zewnątrz. Tutaj dla pracowników naszych pracowników stałych, tak, już zatrudnionych na umowę o pracę, mamy takie świadczenia, czyli opiekę medyczną, Medicover, ubezpieczenie na życie, mamy konkurs pracownika kwartału, owoce, soki, darmowa nauka języka angielskiego. Tutaj warto wspomnieć, że my jesteśmy firmą, która bardzo chce być firmą anglojęzyczną, także poszukujemy pracowników z językiem angielskim, oczywiście pracowników na stanowiska pozaprodukcyjne, ponieważ jest on wymagany znowu ze względu na tą komunikację z naszymi kolegami z Danii, z klientem, który jest w Stanach Zjednoczonych i jakby bardzo tutaj stawiamy na ten język. Chcielibyśmy, żebyśmy byli właśnie taką organizacją, która no, mówi w dwóch językach. Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych oraz karty sportowe. No to takie standardowe, tak, świadczenia, które proponujemy. Tu na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć, że obecnie poszukujemy osób na praktyki, staże do działu finansów oraz do działu inżynierii jakości oraz szukamy inżynierów. Obecnie poszukujemy inżyniera Plastic Molding Project Manager, inżynier, także to jest osoba od wtrysków, troszeczkę już tu bardziej techniczna osoba, ale zawsze nasze ogłoszenia można znaleźć na pracuj.pl i ostatnio rekrutowaliśmy do finansów, do działu finansowego, do HR-ów, ale też przez takie właśnie praktyki u nas zachęcamy do tych praktyk, bo już wiele osób zostało u nas zatrudnionych po właśnie takich praktykach, stażach. Oczywiście to nie jest zawsze gwarantowane, ale jednak chcemy właśnie mieć te relacje i pokazać studentom, młodym osobom właśnie, jak tutaj się pracuje, żeby jak będzie taka możliwość, to też już będą znały naszą firmę i wiedziały, jak fajnie się u nas pracuje. Także zapraszamy do kontaktu. Mamy naszą stronę internetową Ferrosan Medical Devices. Także zapraszamy do kontaktu, do przesyłania CV oraz do praktyk i do staży. Dziękuję.